Cześć, z tej strony Anita z Odkryj siebie z EFT. Witam Was serdecznie ponownie, tym razem runda Uwalniam frustrację, która jest we mnie, która pochodzi z mojego autorskiego warsztatu EFT. Był to jeden z moich pierwszych warsztatów, który już niedługo będę właśnie jeszcze raz organizować. Troszkę ulepszony, troszkę wzmocniony. I chciałabym dzisiaj zrobić z Wami jedną z rund, która jest właśnie w tym warsztacie, o nazwie Sekretny Język Emocji, który jest też w całości dostępny na mojej stronie i możesz go sobie wykupić do samodzielnej pracy. Bardzo Cię do tego zachęcam. Wszystkie linki, wszystkie informacje zostawiam w filmie na dole i gwarantuję Ci, że na pewno nie pożałujesz. Jeżeli zdecydujesz się wykupić ten warsztat i będziesz miała do mnie jakieś pytania, bądź będziesz miał jakieś pytania, wątpliwości, serdecznie z całego serca zachęcam Cię do kontaktu, na przykład mailowego ze mną, albo właśnie do jakiegoś komentarza pod nagraniem. Zaczynamy na punkcie karate. Mimo że odczuwam frustrację, strasznie mnie to męczy. Jestem tym naprawdę wycieńczona i nie wiem, jak się od tej emocji uwolnić. To kocham i akceptuję siebie w pełni i otwieram się na akceptację tej emocji we mnie. Mimo że w codziennym życiu często towarzyszy mi frustracja, niecierpliwość. Czuję irytację i podenerwowanie. To dosłownie rozrywa mnie od środka. Coś we mnie krzyczy. Coś chce przyciągnąć moją uwagę. To i tak szanuję i akceptuję siebie w pełni. I wszystko to, co czuję. Mimo że jestem sfrustrowana, Szczególnie kiedy nie mogę zrealizować swoich planów i marzeń. Albo kiedy jakaś sytuacja mnie przerasta. Lub czegoś się nie spodziewałam. To z miłością wybieram szacunek i akceptację samej siebie i wszystkiego, co czuję. Brew. Często odczuwam frustrację. Bok oka. Jestem tym zmęczona. Pod okiem to odbiera mi siłę, spokój i radość. Pod nosem ciągle czuję w sobie irytację, podenerwowanie. Broda. Coś dosłownie rozrywa mnie od środka. Obojczyk. I nie wiem, jak się uwolnić od tej emocji. Pod pachą to jeszcze bardziej napędza moją frustrację i rozdrażnienie. Głowa. Czuję się sfrustrowana, kiedy coś nie idzie po mojej myśli. Brew. Nienawidzę być zaskakiwana przez życie. Bok oka. Czuję irytację, kiedy nie mogę zrealizować swoich planów i marzeń. Pod okiem czuję frustrację, kiedy dzieje się coś, czego się nie spodziewałam. Pod nosem to zniecierpliwienie i ta frustracja. Broda to całe rozdrażnienie i napięcie. Obojczyk. Ono w końcu musi znaleźć ujście. Pod pachą. No i wtedy wybucham. Głowa. Zalewa mnie wściekłość i irytacja. Brew, bo nie chcę tego już dłużej dusić w sobie. Bok oka. Chcę w końcu poczuć spokój, ulgę. Pod okiem. Tak bardzo chcę to wyrzucić z siebie.
Pod nosem. Ale wtedy często ranię siebie i innych. Broda. Ta długo tłumiona frustracja i rozdrażnienie. Obojczyk przeradza się w agresję i bardzo się tego boję i wstydzę. Pod pachą. Utrata kontroli mnie przeraża. Głowa. Nie potrafię już nad tym zapanować. Brew. Uwalniam wszystkie myśli, które prowadzą mnie ku frustracji i zdenerwowaniu. Bok oka. Co jeśli pozostałabym spokojna? Pod okiem. Nawet jeśli coś nie idzie po mojej myśli. Pod nosem. To nie koniec świata. Broda. Przecież nie na wszystko mam wpływ i to jest w porządku. Obojczyk. Uwalniam te wszystkie lękowe myśli. Pod pachą, które prowadzą mnie ku frustracji i zdenerwowaniu. Głowa. Kieruję swoją uwagę tam, gdzie realizuję moje plany i marzenia. Brew. Odnajduję w sobie spokój. Bok oka. Odnajduję zadowolenie bez względu na czynniki zewnętrzne. Pod okiem odczuwam coraz większy spokój. Pod nosem przychodzi opanowanie i równowaga. Broda. Kiedy na zewnątrz wieje, ja czuję, że stoję pewnie. Obojczyk. Pozwalam tej frustracji zaistnieć we mnie. Pod pachą zaobserwować ją sobie w bezpieczny sposób. Głowa i przez to odnajduję wolność i harmonię w ciszy mojego umysłu.
Jeśli spodobała Ci się ta runda, zostaw komentarz pod spodem. Zachęcam Cię, pisz o swoich emocjach, pisz o tym, jak się czujesz po tych rundach. Nie bój się zadać pytania, nie bój się podzielić swoimi wątpliwościami, a ja postaram się oczywiście na nie odpisać i zareagować. Serdecznie również zachęcam Cię do odwiedzenia mojej strony. Wszystkie linki zostawiam pod nagraniem, gdzie będzie pojawiać się coraz więcej warsztatów EFT o różnej tematyce. I już na tej stronie możesz wykupić kilka warsztatów EFT do samodzielnej pracy. Serdecznie Cię do tego zachęcam. Warsztaty są bardzo głębokie. Rundy są sięgające tego, czego najbardziej potrzebujemy. Zachęcam Cię do samodzielnej pracy i pamiętaj, jeżeli pojawią się jakieś wątpliwości, zawsze możesz do mnie napisać, a ja udzielę Ci potrzebnego wsparcia.